Witaj w kolejnym sprincie. Podczas tej iteracji zakończymy epic związany z zadaniem przeglądu i zarządzania nieruchomościami. Więc zadania programistyczne to stworzenie kontrolera nieruchomości, dodanie poprawa testów, poprawa błędów, które nie zostały wyeliminowane podczas poprzedniego sprintu. Proponuję, abyś zatrzymał film i spróbował samodzielnie zakodować kontroler oraz rozwiązać napotkane problemy. Przypomnę tylko, że w kontrolerze powinno istnieć rozróżnienie na mieszkania sprzedane i niesprzedane. A tymczasem zapraszam do przejrzenia mojego podejścia. Zaczynam od napisania kontrolera, który będzie wywoływał wszystkie metody publiczne z Property Service. Oznaczam je adnotacjami sugerującymi ich działanie. Get dla pobrania danych, post dla dodania, put dla aktualizacji, delete dla oznaczenia jako sprzedane. Oczywiście jest to moja wariancja mappingów, ty możesz podejść do tego w inny sposób. Uruchamiam aplikację i Postmana. I na początek próbuję pobrać pustą listę encji i mam problem, którego się nie spodziewałem. Mam błędne mapowanie pola z tabelki do encji postcode. Aby szybko to poprawić, przechodzę do encji i oznaczam pole adnotacją column i doprecyzowuję, iż teraz to pole powinno być powiązane z problematyczną nazwą. Wracam do Postmana i jeszcze raz próbuję pobrać wszystkie nieruchomości i jako rezultat dostaję listę, której się spodziewałem. Teraz przechodzę do dodania kilku nieruchomości, aby sprawdzić, czy dodanie działa poprawnie. Oczywiście pola w JSONie wysyłane na backend będą miały takie same nazwy jak w Property DTO. Widać, że dodanie działa. Dostaję w odpowiedzi status 200 OK. Chociaż na marginesie wspomnę, że właściwy status podczas tworzenia to 201 created, ale pominę w implementacji poprawienie statusu. Po dodaniu mieszkań sprawdzam znów, czy wszystko działa i chyba znów coś poszło nie tak.
bo widać błąd, a nie listę spodziewanych nieruchomości. Problemem jest brak tabelki parującej nieruchomości z pokojami, ale taki błąd występował podczas poprzedniej iteracji i załatanie go to dodanie jednej linijki w pliku Application Properties, czyli automatyczne tworzenie tabelek poprzez Hibernate. Dodaję tą linijkę we wspomnianym pliku, tylko już w sekcji kodu źródłowego. Uruchamiam aplikację i sprawdzam teraz, czy wszystko działa. Kod 403 Forbidden, czyli token prawdopodobnie wygasł, więc wygeneruję kolejny i tu niespodzianka, nie ma użytkownika, którym się logowałem. Jest to spowodowane niewłaściwym wykorzystaniem ustawienia Hibernate w pliku Application Properties. Powinno być update, czyli stworzenie tabelki, gdy występuje taka potrzeba. Create czyści bazę, co za tym idzie, usuwa wszystkie dane, czyli poprzez niewłaściwe użycie flagi hibernate'owej muszę odtworzyć stan bazy, aby znów zacząć poprawnie testować nową implementację, czyli rejestruję użytkownika, dodaję pokoje, ustawiam nieruchomości. Oczywiście wszystkie przychody również zostały skasowane. Po dodaniu niezbędnych wpisów do bazy przechodzę do testowania aktualizacji mieszkania, czyli dodaję dwa pokoje o wielkości XS i S. Jak widać, zostały dodane, jednak popełniłem mały błąd, czyli pokój Room S powinien mieć inną wartość wynajmu. Przechodzę do aktualizacji tego pokoju, inaczej mówiąc, w endpoint z rooms wywołuję request aktualizujący pokój. Pobieram jeszcze raz nieruchomości i widać, że zmiana w pokojach doprowadziła do zmiany w mieszkaniach, inna wartość wynajmu. Jeszcze sprawdzę, jak działa oznaczenie mieszkań, że zostały sprzedane. Kolejny błąd. Brak oznaczenia transakcyjności metody. Dodaję odpowiednią adnotację, uruchamiam aplikację i testuję jeszcze raz. Widać, że znów działa. Status 200 OK. I sprawdzam, ile mam nieruchomości i całe dwa. Zabrakło rozróżnienia na nieruchomości sprzedane i niesprzedane. Aktualizuję kontroler, dodaję kolejny endpoint odpowiedzialny za pobieranie i wysyłanie sprzedanych pokoi. Dla ułatwienia i ograniczenia duplikacji kodu dodaję parametr do metody findAllProperties, który będzie odpowiedzialny za filtrowanie sprzedanych nieruchomości. Aktualizuję metodę w repozytorium, dodaję zapytanie HQL, aby pobrać odpowiednie dane z bazy danych.
na podstawie użytkownika i flagi sold. Sprawdzam testy, czy dalej działają poprawnie. Są zielone. Uruchamiam aplikację i sprawdzam, jakie dane są pobierane podczas zapytania o nieruchomości sprzedane i niesprzedane. Jak widać, wszystko działa poprawnie. To tyle w tej iteracji. Zapraszam na kolejne.